Seans to pierwsza premiera w tym sezonie. E, I chciałam spytać, czy to jest tylko e, komedia, horror, e, czy to jest... Tylko chodzi o to, żebyśmy się pośmiali, trochę pobali, tylko rozrywka, czy jest jeszcze jakieś właśnie drugie dno w tym, co chciałby pan przekazać?
No, wymieniłem już pewnie dwa gatunki teatralne, czy komedia i horror, więc horrory w teatrze się rzadko pojawiają. Myślę, że zahaczamy tu również o horror. No, bawimy się troszkę, bawimy się takimi, że tak powiem, konwencjonalnymi narzędziami.
No, w trakcie odbioru napięcie rośnie.
Natomiast no, no, oczywiście, jak, jak w każdej komedii, no, możemy się doszukiwać drugiego dna i różnych pokładów e, mądrości życiowych. No to tutaj sytuacja prosta o tyle, że mówimy o seansie spirytystycznym, czyli już dotykając samego tematu, dotykamy czegoś, co jest też, zwłaszcza w, w obecnym czasie, dość modne z jednej strony, a z drugiej strony dość mocno nacechowane czymś pejoratywnym. Tak? To znaczy wiemy, że niekoniecznie to jest rzecz fajna i niekoniecznie zabawy z tym drugim światem i wszelkie jakieś takie paranormalne zachowania są ogólnie przy, przy, przyjęte pozytywnie. Czasami się bawimy, myśląc, że, że nic się nie dzieje, albo myślimy, że nam wolno przekraczać takie granice. No, w tym przypadku mamy do czynienia z takim właśnie dość próżnym, beżnym człowiekiem, który no, chce się zabawić z przyjaciółmi właśnie w, w takie wywoływanie do, do, do celów merkantylnych, bo on po prostu pisze książkę i chce to wykorzystać. No, konsekwencje tego są oczywiście różne.
No, to
<laughs>
Ja tak pytam o to drugie dno, ponieważ w opisie, który Państwo zamieścili, w opisie seansu, jest coś takiego. Seans to stylowa angielska komedia traktująca o nieprzemijających damsko-męskich konfliktach, która może być odczytywana jako niepoprawny politycznie, antyfeministyczny, szowinistyczny wytwór paskudnej, stworzonej przez białego, heteroseksualnego samca patriarchalnej kultury.
Tak.
Tutaj mamy bohatera, który jest faktycznie zdominowany przez kobiety. Ja jeszcze wspomnimy ten spektakl Dzieci Faceci, gdzie, gdzie mężczyźni są właśnie tacy, no, nie, nie dorastają do oczekiwań kobiet. Czy to jest jakby ciąg dalszy, <laughs> czy to jest jakby ciąg dalszy, y, y, wpisuje się w, te, w ten nurt dyskusji o dzisiejszych y, y, Znaczeniu kobiet i mężczyzny w społeczeństwie.
No trochę tak jest. <laughs> To znaczy, wie, wie pani, ja wiem, że mamy takie tendencje w tej chwili medialne i kulturalne, żebyśmy łączyli, wywodzili, żeby się wszystko dodawało albo było łatwym, prostym rozwiązaniem. Oczywiście, że możemy zobaczyć ten świat jako świat, że tak powiem, tylko jakiejś tam komedii czy świata pokazanego z przymrużeniem oka, ale możemy też na to spojrzeć z perspektywy właśnie takiego feministycznego, tak, czyli ten, ten um, opresyjny charakter no, kobiet w tym wypadku, bo te kobiety są gdzieś tam i odrobinę zazdrosne i, i przywłaszczają sobie, że tak powiem, ma prawo do posiadania tego, tego mężczyzny. Oczywiście mężczyzna też nie jest tutaj bez winy, także on nie, nie jest takim łatwym tutaj, nie, nie jest taką łatwą ofiarą, ale no te kobiety jednak zarzucają tę wędkę i są, myślę, dosyć skuteczne. Problem polega na tym, że no, działają też światy i te światy się przenikają, więc tutaj autorowi, czyli temu białemu heteroseksualnemu się jednak coś tam wymyka i, i kobietom zresztą też. No. <laughs>
Ale feministki się nie obrażą.
Nie, no. Znaczy myślę, że wie pani, bo to jest kwestia oczywiście etykiet, które w tej chwili się przedstawia łatwiej.
Mhm.
No, zawsze w, w każdej komedii tak naprawdę lekkiej muzie zawsze były stosunki damsko-męskie, że tak powiem, na pierwszym planie, tak? I tutaj te, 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 te sytuacje się nie zmieniły. Natomiast no, nie, że tu jakiś wątek polityczny nagle wstawiamy bardzo wyraźnie, znaczy on jest, on jest powiedzmy treścią i tylko dajemy taką furtkę odbiorcom naszego przedstawienia, że i w ten sposób można też to przeczytać. No kończy się tragicznie w każdym razie.
No tak nie widać po bohaterach, żeby bardzo cierpieli z tego powodu.
Na razie nie.
E, dziękuję panu pięknie i życzę, żeby no, spodobał się publiczności spektakl.
Nie dziękuję.
Dziękuję.